Powiecie chłopcy dziewczynkom, dlaczego się dzisiaj tutaj spotykamy? Dlaczego dziewczynki siedzą na krzesełkach?
Tak.
Brian?
Bo jest Dzień Kobiet.
Mhm. Chłopcy chyba coś przygotowali dla was, dziewczyny. Idzie starszy pan wąsaty, niesie w ręku bukiet kwiatów. Student biegnie z drugiej strony, ma wiązankę róż czerwonych.
A tam dalej chłopów dwóch niosą dwie gałązki bzu. Co to się dzisiaj dzieje przez ulicę i aleje? Tłum się toczy roześmiany.
W rękach róże tulipany i są i narcyzy i żonkile. Tyle barw i kwiatów, tyle tam brzowo, tam błękitnie, czy ulica cała kwitnie.
Każda mama jest kobieta i w przedszkolu jest nią pan. Więc od rana uśmiechnięci dziś życzenia wam składam.
Gdy święto kobiet nadejdzie, przez jeden dzień cały, nie dokuczaj kobietom, dużym ani małym.
Małym dniu tym, jeśli umiesz, zaśpiewaj piosenkę, a tym dużym przynieś kwiatek i pocałuj w rękę.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet!
Tego najlepszego dnia kobiet.
100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam! 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam! Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam! Niech żyją nam! A kto? Dziewczyny!
Dziewczynki, wstańcie. Wstańcie, jak dostajecie prezenty, to wstańcie.
Dziękuję.
Pomóżcie Juleczce. Tak? Alan, tu, tu.
O, przyjmij, powiedz dziękuję.
Dziękuję.
Michasia, jeszcze jedne kwiatki tutaj Alan trzyma dla ciebie.
Dziękuję.
To kochani, ja też mam coś dla was jeszcze. Żeby wszystkim było dzisiaj słodko, proszę bardzo, częstujemy się.
Ja nie mam czym już trzymać.
Połóż na krzesełko.
A gdzie ja mam ten obrazek?
Proszę.
Dziękuję.
A komu nie dałeś?
Dziękuję.
Juleczce nie dałeś.
Proszę, Julcia. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet, dla dziewczynek. Proszę.
Dziękujemy za chłopcy.
Dziękujemy wam. Nie ma za co.
Nie ma za co.
100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. A kto? Dziewczyny!
Proszę.
Cudni jesteście.
Michasia. Julcia.
Prawdziwi, prawdziwi chłopcy.
Michasia, chodź do taty.
Pamiętali o takim święcie.
Dziękuję bardzo.
Super, dziękuję.
Dziewczyny też. Super.
Dziękuję.
Lecimy.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Ja jestem muzykantem, na smyczach sobie gram, a smyczek słucha, małego słucha.
Ale nie nogą.
Ja znowu na swej trąbce wesoło sobie gram, a echo leży, głos trąbki niesie. Ja sam to na bębenku miarowo sobie gram, a zagrała rytm ucho pali.
Alan.
Alanku.
Ali Baba, Adam z bajki, w sezamie Pani fajki, śmiały Sindbad przygód szuka, co drzwi mu puka.
Abracadabra, piękny bajek świat. Abracadabra bawi nas. Abracadabra, piękny bajek świat. Czaruje dzieci już od lat. Abracadabra, piękny bajek świat. Abracadabra bawi nas. Abracadabra, piękny bajek świat. Czaruje dzieci już od lat.
Co teraz będzie?
Baba Jaga. Baba Jaga. Baba Jaga, Baba Jaga każe miotle, muchomory, mieszać w kotle, a koguta grając w karty, przebrał buty, to nie żarty. Abracadabra, piękny bajek świat. Abracadabra bawi nas. Abracadabra, piękny bajek świat. Czaruje dzieci już od lat. Abracadabra, piękny bajek świat. Abracadabra bawi nas. Abracadabra, piękny bajek świat. Czaruje dzieci już od lat.
Ostatnia. O!
Smok Wawelski.
To odpowie. To głośno.
Smok Wawelski! Zjadł barana i brzuch boli go od rana.
Oliver, teraz.
Smok Wawelski zjadł barana i brzuch boli go od rana. Abracadabra, piękny bajek świat. Abracadabra bawi nas. Abracadabra, piękny bajek świat. Czaruje dzieci już od lat.
Teraz
Abracadabra, piękny bajek
każdy bierze tyle balonów, ile mu się zmieści do rączki. Szybciutko, każdy bierze tyle balonów.
świat.
Stajemy w kółko.
Ile się tego zmieści?
Ile się zmieści do rąk?
No.
Ojejku! 3, 4, wszyscy jak najwyżej rzucają wszystkie balony. 3, 4.
Dobrze.
Mama!